Ponad oceanami. Magazyn publicystyczno-informacyjny na antenie Radia w Polsce i Radia Deon w Stanach Zjednoczonych. W każdy czwartek o 15.30 w Warszawie, Krakowie, Wrocławiu i Białymstoku. Ponad oceanami. A o 8.30 rano w Chicago w stanie Illinois, Michigan, Indiana, Wisconsin na 10.80 a.m. oraz na Florydzie w Tempe, Sarazocie i Clearwater Beach na 103.9 FM oraz 15.20 a.m. Ponad oceanami. Nasi korespondenci po dwóch stronach świata informują i analizują aktualne wydarzenia ponad oceanami. I w ten sposób, drodzy Państwo, dopłynęliśmy do kolejnej już audycji ponad oceanami. Jaśmina Nowak. Witam się z Państwem bardzo serdecznie z tej strony Oceanu i za kilka chwil bardzo ciekawa opowieść. Będziemy między innymi na Florydzie, ale opowiemy również o tym, co słychać w Unii Europejskiej, co słychać pod niebem Londynu. Opowiemy oczywiście o wyborach w Polsce tak dużo ciekawych tematów przed nami, więc już nie przedłużając, witam z drugiej strony oceanu współgospodarza naszej audycji Sławomira Budzika. Ponad oceanami. Słyszymy w takim Słyszymy razie, że Sławomira Budzika nie ma jeszcze razem z nami za kilka chwil. Mam nadzieję, że pojawi się na naszej antenie. W takim razie błyskawicznie łączymy się już z Florydą. Tam czeka na nas Ewa Generalczuk. Witam serdecznie, Jaśmina o Ciebie, wszystkich naszych reporterów i słuchaczy magazynu Ponad Oceanami z wakacyjnej już Florydy. W tym tygodniu na Florydzie wakacje letnie rozpoczęło według najnowszych danych około 3,5 miliona uczniów. Nowy rok szkolny 2025-2026 rozpocznie się w drugim tygodniu sierpnia, a wszyscy, którzy wybierają się na gorące szaleństwa wakacyjne właśnie do słonecznego stanu powinni pewnie zapoznać się przynajmniej z częścią nowych praw, które gubernator Ron DeSantis podpisał w ostatnich dniach. Jedna z nowych ustaw zaostrza kary dla kierowców za niebezpieczną i nadmierną prędkość. Zgodnie z ustawą kierowca popełni wykroczenie, jeśli przekroczy dozwoloną prędkość o co najmniej 50 mil na godzinę, czyli ponad 80 km na godzinę, lub pojedzie 100 mil na godzinę bądź więcej w sposób zagrażający bezpieczeństwu innych osób lub utrudniający ruch. Za pierwsze wykroczenie grozi kara do 30 dni więzienia, grzywna w wysokości 500 dolarów. Kolejne naruszenia mogą skutkować karą nawet 90 dni więzienia i grzywną do 1000 dolarów. Jeśli ponowne wykroczenie nastąpi w ciągu 5 lat, kierowcy grozi również utrata prawa jazdy na okres. Od 180 dni nawet do roku. Wbrew pozorom, na Florydzie, no też mamy piratów drogowych, i żeby była jasność, prawa te są głównie skierowane właśnie do nich. Ta nowa ustawa wejdzie w życie 1 lipca. Tymczasem regionalne lotnisko Winter Heaven, znajdujące się około 51 mil na wschód od Tampy, może wkrótce stać się zapisać się na kartach historii jako pierwsze Stana Zjednoczonych z cyfrową, zdolną, zdalną wieżą kontroli lotów. Innowacyjny system wart prawie 1,2 miliona dolarów, w pełni sfinansowany przez Departament Transportu. Czeka na zatwierdzenie przez Federalną Administrację Lotnictwa. Obecnie Winter Heaven działa bez kontroli ruchu i dzieli częstotliwość radiową z czterema innymi portami lotniczymi, mimo że odpowiada za aż 40% ich wspólnego ruchu, czyli około 80 tysięcy operacji rocznie. Testy systemu mają ruszyć jeszcze w tym roku, a jego pełne uruchomienie planowane jest na przyszły rok. A relacje zakończę jaśmio ciekawostką, yy, która oczywiście zaskoczyła mnie samą. Otóż w Miami dzikie ptaki, takie jak flamingi, pelikany, czaple czy papugi, z łatwością odnajdują swoje miejsce. W miejskim krajobrazie jednak, jak się okazuje, to koguty, kury i pisklęta zyskały status prawdziwych gwiazd podwórek. Spotkać się można nie tylko w dzielnicach takich jak Little Havana czy Little Haiti, ale też w ścisłym centrum miasta między wieżowcami i budynkami rządowymi. Choć ich poranne pianie bywa uciążliwe dla niektórych mieszkańców, dla wielu koguty stały się nieoficjalną maskotką Miami, w szczególności w Little Havana. Mają one wymiar symboliczny od 2002 roku. Ulice dzielnicy zdobią barwne, dwumetrowe rzeźby koguty. Autorstwa Pedro Damiana, które przyciągają turystów i budzą dumę lokalnej społeczności. Sklepy oferują również mnóstwo gadżetów z kogutem, e, chętnie kupowanym jako pamiątki. Jeśli będziecie w Miami, koniecznie rozejrzyjcie się i dajcie znać, czy udało wam się znaleźć jakieś miejskie kurczaki. A wakacje trwają, choć na razie nie widać na ulicach zbyt zmożonego ruchu może dlatego, że właśnie w całym kraju rok szkolny kończy się za dwa tygodnie. Przypomnę jeszcze, że w niedzielę startuje sezon huraganowy. Obecnie nie przewiduje się żadnych burz tropikalnych w ciągu najbliższych 7 dni. Jak wynika z najnowszych prognoz, pierwsze imię na tego liście huraganów na Atlantyku to Andrea. My śledzimy komunikaty, by być przygotowanym, licząc oczywiście jednocześnie na łaskawy sezon dla magazynu ponad oceanami Ewa Emeralczuk Radio Deon, Florida. Bardzo serdecznie dziękuję za jak zawsze ciekawą audycję. Prosto z Florydy, przypominam Państwu, ponad oceanami to program, to podcast Radia WNET i Radia Deon. Staramy się dostarczyć Państwu najważniejsze informacje z Polski, ze Stanów Zjednoczonych, ale nie tylko, z różnych regionów świata. Jak w pigułce, w dwóch, cztero, m, czterominutowych korespondencjach przekazać wszystko to, co najistotniejsze. Tutaj w Polsce na zegarze jest godzina 15:36. W takim razie teraz już błyskawicznie przeniesiemy się do Aleksa Smawińskiego, współgospodarza studia Londyn, czyli właśnie prosto pod, nieba, pod niebo Londynu. Ponad oceanat, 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 oceanat. Witam serdecznie, słuchaczy po wszystkich stronach oceanów. Jak co, czwartek? Ewa jeszcze przed chwilą wspominała o pięknie rozpoczynającym się lecie. Dzisiaj faktycznie w Londynie również piękna pogoda, za oknami 24 stopnie Celsjusza, moi drodzy. To wyjątkowa pogoda, albowiem mieliśmy akurat długi weekend w tym tygodniu i cały ten weekend był po prostu deszczowy. No ale przejdźmy do tego, co wydarzy się w nadchodzący weekend. Już w niedzielę, jak wiemy, wybory w Polsce, ale również i za granicą. Ehm, okazuje się, że tak wiele osób jak do tej pory jeszcze nigdy się nie zgłosiło do głosowań, do wyborów. Na całym świecie około 600 tysięcy osób, w samej tylko Wielkiej Brytanii ponad 150 tysięcy osób. Zaś właśnie w okolicach, z których nadaje Studio Londyn, również mamy po raz pierwszy nową komisję wyborczą, w której już zarejestrowanych jest 1700 osób. Biorąc pod uwagę, że praktycznie wszyscy przychodzą, ci, którzy się zarejestrują, spodziewamy się około 90% obecności. W poprzednich wyborach dwa tygodnie temu, półtora tygodnia temu mieliśmy ponad 1400 osób i faktycznie... Bardzo interesujący wynik, więc moi drodzy, zostańcie z nami, ponieważ już na początku przyszłego tygodnia będziemy informowali, jaki jest outcome tych wyborów brytyjskich, gdyż na pewno będzie inny niż to, co wydarzyło się w Polsce czy w Stanach Zjednoczonych. No ale jeżeli już mówimy o brytyjskich rzeczach, nie zapominajmy o tym, co dzieje się właśnie między Wielką Brytanią a Stanami Zjednoczonymi. Jak wiemy, Wielka Brytania jest obłożona 10% cłem na samochody, stal i aluminium. W tym momencie BBC informuje o tym, że sąd amerykański jednak zablokował decyzję Donalda Trumpa właśnie o tych cłach. Ma być wynegocjonowane zerowe stawki na stal i aluminium, które teraz wynoszą 25% całego obrotu, jeżeli chodzi o cła brytyjskie w stosunku do Stanów Zjednoczonych. No i również dużo rozmawiamy na temat właśnie ceł na samochody, które mimo, że nie jest zbyt wysokie, to jednak to jest 27% i 7,5% tych właśnie ceł, które będziemy musieli płacić. Korporacja Land Rovera, Jaguar Land Rover, już zaczyna negocjować ze Stanami Zjednoczonymi kolejne obniżki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zwłaszcza, że administracja Donalda Trumpa jest bardzo niezadowolona z decyzji sądu amerykańskiego, więc no, piłeczka jeszcze po stronie Stanów Zjednoczonych. Tymczasem my również jeszcze żyjemy outcomeem, wynikiem wielkiej katastrofy, która wydarzyła się w Liverpool, kilka dni temu. Przypomnijmy, 53-latek wjechał swoim samochodem Fordem w tłum, wywiatujący tłum po zwycięstwie Liverpool i staranował 79 osób. Kilka osób do tej pory znajduje się w trudnej sytuacji, w krytycznym stanie, w szpitalach, jednakże na szczęście ofiar śmiertelnych nie było. Najmłodszym z uczestników tego wydarzenia był 9-latek, chociaż co prawda Kierowca również trafił w wózek z dzieckiem, który potoczył się kilka metrów, ale dziecku na szczęście nic się nie stało. Jak na razie policja niewiele informacji udziela na temat właśnie osoby, która spowodowała tę wielką katastrofę. Wiadomo, że to jest biały brytyjski 50-latek mieszkaniec Liverpool. Na razie nie są podane jego testy na dragi i alkohol, więc to też jest sprawa rozwojowa. Jak najbardziej zapraszam na. Naszą niedzielną audycję o dziewiątej rano w studiu Londyn. Będziemy informowali o tym jeszcze więcej. Do usłyszenia ze słonecznego Londynu. Alex Sławiński. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy. Im również bardzo serdecznie pozdrawiamy. Współgospodarz Studia Londyn. Pozdrawiamy oczywiście również Izę Smolarek. A teraz, już z m, informacyjnego Londynu, przeniesiemy się ponownie do Stanów Zjednoczonych. Tam czeka już ojciec Paweł Kosiński. Ponad oceanami, oceanami. Witam, witam bardzo serdecznie wszystkich naszych słuchaczy. W Stanach Zjednoczonych zapadła decyzja, która poruszyła środowiska rdzennych Amerykanów, organizacje religijne i obrońców praw człowieka. Sąd Najwyższy odmówił bowiem wstrzymania sprzedaży świętej ziemi Abaczów Oak Flat Międzynarodowej Korporacji Górniczej mimo protestów i wsparcia amerykańskich biskupów oraz organizacji religijnych teren ma trafić w ręce spółki Resolution Copper planującej wydobycie miedzi Od setek lat Oak Flat stanowi miejsce kultu duchowego dla Apaczów i innych rdzennych grup To właśnie tam odbywały się tradycyjne rytuały i modlitwy w opinii wielu, zniszczenie tego miejsca będzie równoznaczne z brutalnym atakiem na wolność religijną. Grupa Apache Stronghold, wspierana przez prawników z organizacji Beckett, argumentowała, że transfer ziemi narusza federalną ustawę o wolności religijnej oraz historyczny traktat z 1852 roku. Sędzia Sądu Najwyższego Neil Gorsuch, który nie zgodził się z większością, uznał decyzję za niepokojącą i ostrzegł, że może mieć szersze skutki dla wszystkich wyznań korzystających z terenów federalnych. Organizacje religijne, w tym Konferencja Episkopatu USA i Rycerzy Kolumba, również złożyły pisma sprzeciwiające się sprzedaży. Wskazywały, że sąd błędnie odczytał przepisy prawa, a działania rządu mogą stworzyć niebezpieczny precedens. Trudno sobie wyobrazić bardziej bezpośredni atak na wiarę niż wysadzenie miejsca narodzin religii Apaczów i stworzenia tam ziejącego karateru. Tak powiedział Luke Goodrich z organizacji Beckett. Po decyzji sądu. Wiele środowisk deklaruje dalszą walkę o Oak Flat. Jak zapowiadają prawnicy i duchowi przywódcy apaczów, to nie koniec batalii o prawo do modlitwy, pamięci i ochrony świętego miejsca. Dla magazynu ponad oceanami ze studia Radio Deon w Chicago ojciec Paweł Kosiński. Jezus. Bardzo serdecznie dziękuję jak, za jak zawsze ciekawą korespondencję. A teraz, drodzy Państwo, wracamy na plac zamkowy. I tylko przypomnę, bo to jest ważny komunikat. Tutaj, na tym placu zamkowym, już w najbliższą sobotę, możecie Państwo wspólnie z nami świętować nasze szesnaste urodziny. Zaczynamy już no, tak naprawdę od rana. Najpierw Muszę Święta, a później od godziny 11 zapraszamy tutaj do nas, do siedziby. A teraz już do świata informacji zapewne ważnych, ciekawych informacji albo o Europie, albo o wydarzeniach z Polski. Zapraszam w imieniu Arkadiusza Jarzyckiego. ポナッとオーナナ Dzień dobry. Mówi się, że wybory są jak autobus. Wsiadamy do takiego, który dowiezie nas najbliżej celu. Część wyborców mówi, że nie będzie głosować, bo chce dojechać pod sam dom. To oznacza, że doszło do oczywistej pomyłki. To pomylenie autobusu z taksówką. W tym przypadku nie można przespać się na przystanku do następnych wyborów. Wszyscy Polacy pojadą albo autobusem Trzaskowskiego, albo Nawrockiego. Lewicowa aktywista i poeta Jaś Kapela wie, gdzie zamierza dojechać, dlatego apeluje, żeby głosować na tu cytat tęczowego Rafała. Prezydent Warszawy od lat popierał marsz równości i organizacji LGBT, ale podczas kampanii prezydenckiej starał się być całkiem za, a nawet przeciw. Jaś Kapela wierzy, że po wyborach Trzaskowski będzie już tylko za. Publicysta krytyki politycznej popiera Trzaskowskiego, żeby, tu znowu cytat, Polska przyjmowała nielegalnych migrantów i wszystkich potrzebujących i żeby walczyła z klimatem. Ten poeta i uczestnik walk typu Free Fight przedstawił też koronny argument. Chodzi o to, żeby tacy artyści jak on sam dostawali stypendia. Jestem wegańską bestią, napisał kiedyś Jaś Kapela, a bestia musi zjeść i wypić. Czy oddam pieniądze na cele charytatywne? Oczywiście, że nie. Sam jestem celem charytatywnym, pisał proroczo. Jaś Kapela. Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego doceniło taki talent i przyznało w tym roku Kapeli roczne stypendium w wysokości 6 tysięcy złotych miesięcznie, żeby Okleta pisał tym razem o aborcji. Nie on jeden próbuje jakoś związać koniec z końcem. Homoseksualny poseł Marcin Józef Aciuk przed kilkoma dniami powiedział na antenie LGBT TV, że aktywiści spotykają się z europosłami, bo tu, cytat, poprzez blokadę Donalda Trumpa pieniądze nie popłynęły do niektórych fundacji. Józef Aciuk zdradził, że środowisko Środowiska LGBT są na bardzo dobrej drodze, żeby uzyskać naprawdę duże wsparcie ze strony Unii Europejskiej. Koniec cytatu. Jeśli wybory wygra Rafał Trzaskowski, to kurek z kasą dla środowiska LGBT zostanie odkręcony na całego także w Polsce. Ktoś przecież będzie musiał kontrolować przestrzeń publiczną w poszukiwaniu mowy nienawiści, ktoś będzie musiał tłumaczyć chłopcom, że mogą być dziewczynkami i tak dalej. Chyba zrozumiał to Grzegorz Braun, który próbował skłonić Karola Nawrockiego, aby ten podpisał się pod jego postulatem Okazało się, że odpowiedź sztabu PiS nie jest zadowalająca, na co lider Konfederacji Korony Polskiej bardzo wczoraj narzekał, ale dziś ostatecznie Braun poparł kandydata obywatelskiego i pisowskiego zarazem, a Rafała Trzaskowskiego nazwał kandydatem zjednoczonego lewactwa. Lewicowe media piszą, że poparcie Grzegorza Brauna to pocałunek śmierci. Jeśli tak jest, to premier Donald Tusk wycałował Rafała Trzaskowskiego od stóp do głowy. Obecny szef rządu i były prezydent Europy do spraw podawania ciasteczek rzucił bardzo poważne oskarżenia opierając się na bardzo niepoważnych źródłach. Pierwszym źródłem jest artykuł Onetu, który napisał, że ma dwóch świadków, ale ich nazwisk nie zdradzi. Świadkowie zdradzili natomiast, że Karol Nawrocki zajmował się, uwaga, doprowadzaniem prostytutek klientom hotelu. Premier powołał się także na drugie źródło takich sensacji. To słowa seryjnego kłamcy Jacka Murańskiego. Skazany niegdyś za ciężkie pobicie Murański powiedział, że inny przestępca mu powiedział, że ma Haki na Nawrodzkiego. Służby jakoś do tych haków nie dotarły, mimo że Nawrodzkiem zajmowały się już kilkanaście lat temu w okresie rządów Tuska. Premier publicznie podważył wiarygodność służby kontrwywiadu. Większym autorytetem jest dla niego uczestnik walk świrów i pato celebryta Jacek Murański niż wyszkolenie agenci. Premier ściągnął na siebie falę krytyki wymieszanej trochę ze śmiechem. Najwyraźniej zapomniał, że każdy, kto rzuca łajnem, może się pobrudzić, a nawet musi. W niedzielę dowiemy się, czy szef rządu chociaż trafił, czy Pudłował. Jakby tego było mało, to w tym samym czasie minister spraw zagranicznych nazwał Donalda Tuska najwybitniejszym polskim politykiem w tysiącletniej historii Polski. Radosław Sikorski zabysnął też twierdzeniem, że Polska zyskała na II wojnie światowej, bo otrzymała 20% przedwojennego terytorium Niemiec. W tym właśnie kierunku zmierza jeden z wyborczych autobusów, drugi będzie jeździł po kraju. To Arkadiusz Jarzecki. Bardzo serdecznie dziękuję. W takim razie teraz ponownie z krakowskiego przedmieścia przenosimy się do Stanów Zjednoczonych. Tam czeka już Sławomir Budzik. Ponad oceanami Floryda. Sławomir Budzik. Jaśmino, Andrzej u nas będzie mniej polityki chociaż oczywiście że głosujemy i to jest rekordowa liczba osób które już zarejestrowały się na drugą turę i będą głosować w sobotę Natomiast będę opowiadał trochę o pieniądzach a trochę o zdrowiu i trochę o polityce tyle że amerykańskiej Otóż Donald Trump ogłasza że pozyska 2,5 miliarda dolarów od inwestorów instytucjonalnych środki zostaną przeznaczone uwaga na stworzenie federalnej rezerwy Bitcoina. Cyfrowego skarbca z Bitcoinem jako głównym aktywem. Firma zarządzająca m.in. platformą True Social kontrolowana przez firmę Donalda Trumpa podpisała umowa z 50 inwestorami. Za bezpieczeństwo przechowywanych kryptowalut odpowiadać się będą firmy, które związane są do tej pory także z Donaldem Trumpem i kontrolują jego kryptowalutę, m.in. krypto.com. Prezes jednej z firm podkreśla, że Bitcoin ma być Zabezpieczeniem przed, jak to powiedział, dyskryminacją bankową. Tak więc będzie także rezerwa, rezerwa federalna Bitcoina w Stanach Zjednoczonych. A teraz o tym, że Plan Parenthood, to jest taka rozległa sieć klinik aborcyjnych w Stanach Zjednoczonych, wstrzymuje wykonywanie aborcji w jednym ze Stanów, w stanie Missouri. To skutek decyzji Stanowego Sądu Najwyższego, który nakazuje ponowne rozpatrzenie sprawy dotyczącej zakazu aborcji. W tym stanie. Sąd Najwyższy Stanu Missouri uznał, że wcześniejsze decyzje sądu niższej instancji oparto po prostu na błędnych przesłankach. Kliniki takie jak w mieście Columbia czy Kansas City odwołały się już od tej e, decyzji. Stan Missouri planuje jednak referendum w sprawie aborcji, które może nastąpić w roku 2026. Z kolei sekretarz zdrowia Stanów Zjednoczonych Robert Kennedy Jr. ogłosił, że szczepionki Przeciw COVID-19 nie są już zalecane ani zdrowym dzieciom ani tym bardziej kobietom w ciąży. Decyzję przekazuje w nagraniu opublikowanym w serwisie X. Kennedy informuje, że wycofał zalecenia szczepień z listy rekomendacji CDC. Dla tych grup jako ogłoszenie nie było konsultowane z przedstawicielami Agencji Zdrowia, ale wiemy, że już nie obowiązuje. Na terenie oczywiście całego kraju. Natomiast amerykański Departament Zdrowia anuluje kontrakt z firmą Moderna. Na co? Na badania nad szczepionką. Tyle, że inną. Przeciwko ptasi i grypie przeznaczoną dla ludzi. Kontrakt, przypomnę, obejmował prawo do zakupu tego medykamentu. O sprawie informuje sama firma farmaceutyczna Moderna, która zresztą także wyprodukowała szczepionkę przeciw COVID-19. W styczniu tego roku Moderna otrzymała blisko, uwaga, 600 milionów dolarów od administracji Joe Bidena na badania kliniczne nad szczepionką przeciwko ptasiej grypie dla człowieka. W zeszłym roku firma Moderna otrzymała finansowanie na poziomie 200 milionów dolarów. Z, no i badała i testowała szczepionki typu mRNA przeciwko także ptasiej grypie. Moderna informuje, że dotychczasowe badania nad tę szczepionką były bardzo obiecujące i dodaje, że zamierza poszukiwać innych źródeł finansowania, skoro nie będzie na jej badania. Pieniędzy federalnych. I na koniec o tym, że w Chicago zapadła kluczowa decyzja a w sprawie Guzmana Lopez'a, to słynny syn barona narkotykowego El Chapo. Prokuratura federalna ogłosiła właśnie, że nie będzie domagać się kary śmierci wobec Guzmana Lopez'a, mimo że grożą mu poważne zarzuty, w tym przemyt narkotyków a także pranie pieniędzy. Mężczyzna według śledczych kierował brutalną frakcją kartelu Sinaloa, odpowiedzialną za masowy przemyt fentanylu do Stanów Zjednoczonych. Zatrzymany w Teksasie w lipcu ubiegłego roku, Guzman Lopez nie przyznaje się do winy. Jego brat Ovidio również przebywa w areszcie i negocjuje ugodę z amerykańską prokuraturą. Eksperci sugerują, że decyzja o odstąpieniu od kary śmierci może być próbą skłonienia a braci po prostu do współpracy ze służbami federalnymi. Mimo że El Chapo odsiaduje, dożywacie. Jego imperium, jak się okazuje, nadal jest postrachem po obu stronach granicy i tej amerykańskiej, ale także i tej meksykańskiej. I tą informacją zakończę dzisiejsze nasze spotkanie. Dziękuję specjalnie dla magazynu Ponad Oceanami ze studia Radia Deone w Chicago. Słowomir Budzik. Bardzo serdecznie dziękuję Sławku, dziękuję wszystkim korespondentom po drugiej stronie oceanu. A my jeszcze na kilka chwil, jak w Pigułce opowiemy państwu o raporcie. To jest to są dokumenty jeszcze no tak nie, informacji nieoficjalnej, tutaj to trzeba podkreślić, ale opublikowane przez Radio Wnet Strategia nowej równowagi, która opisuje polską politykę gospodarczą do 2035 roku na tej na antenie Radia Wnet nieoficjalnej jeszcze dokument analizował dziś prezes Fundacji Republikańskiej Marek Wrubel. Całą strategię znajdziecie Państwo na naszym portalu www.wnet.fm. Tam przyjęta strategia wedle nieoficjalnych informacji przez KPRM. Strategia opisana w, na razie będącym w, takim, w takiej fazie zaawansowanego projektu dokumentu zatytułowanego Strategia Nowej Równowagi określa trzy główne cele: cel demograficzny, czyli łagodzenie zmian demograficznych i adaptacja do nich, także cel gospodarczy. Tworzenie warunków dla konkurencyjnej i sprawiedliwej gospodarki z poszanowaniem dla klimatu i środowiska, i to jest tutaj istotne, a także trzeci ten filar bezpieczeństwa, wzmocnienie bezpieczeństwa, odporności i sprawności państwa. Poza tym autorzy podkreślili również cel horyzontalny, rozumiany jako taki policentryczny rozwój kraju z informacji przekazanych przez Radio Wnet wynika, że dokument miał nie ujrzeć światła dziennego przed wyborami prezydenckimi, a w rozmowie z Łukaszem Jankowskim, prezes Fundacji Republikańskiej Marek Wróbel który zapoznał się z całym tym projektem, stwierdził, że co prawda definiuje on zagrożenia w sposób nowy, ale zawiera odpowiedzi, które już znamy. I tutaj jeden cytat, czyli więcej transformacji, więcej wsparcia dla głównych ośrodków. Między wierszami dokument zawiera akceptację dla umowy z państwami z grupy Mercosur, wsparcie dla multikulturalizmu, dla jakiejś ramy migracji, a przede wszystkim wsparcie dla transformacji energetycznej i właściwie przywraca tę niesławną koncepcję rozwoju polaryzacyjno-dyfuzyjnego, Mówił na antenie Radia wnet Marek Wrubel, odnosząc się do idei znanej w przeszłości jako podział na Polskę A i podział na Polskę B. Jak dodał analityk, choć w projekcie koncepcja ta jest nieco zmodyfikowana i opisana pod inną nazwą, to jakby... Jej istota sprowadza się do tego, co już było, czyli do wspierania ważnych ośrodków i odpuszczania sobie głębokiej prowincji, czyli de facto do wygaszania prowincji. Prezes Fundacji Republikańskiej zwrócił uwagę, że zgodnie z ideą przedstawioną w nieopublikowanej oficjalnie strategii, nieliczne duże ośrodki mają ściągać do siebie no, te główne zasoby ludzkie i nie tylko ludzkie. I jeszcze jeden cytat mówiąc krótko: inwestujemy z grubsza rzecz biorąc w dawne miasta wojewódzkie i trochę miast powiatowych, ale lista ta nie obejmuje nawet jednej czwartej miast powiatowych. Można to zinterpretować tak, że życie ma być w tych kilkudziesięciu ośrodkach, a wreszcie mają powstać warunki, by ci, którzy tam zostaną, mogli sobie spokojnie żyć i dokonać żywota, natomiast nie będzie tam rozwoju. Odczytuję założenia nieopublikowanej strategii w, w, w Rubel. Radio Wnet wysłało do KPRM zapytanie w sprawie projektu i na pewno trzymamy rękę na pulsie i będziemy jeszcze do tego tematu wracać również w dzisiejszym popołudniu w radiu Wnet, to tuż po godzinie 16:45, a jeżeli chodzi o to popołudnie, to Będziemy rozmawiać m.in. z Agatonem Kozińskim. Tutaj oczywiście tematy polityczne, końcówka kampanii prezydenckiej, ale porozmawiamy również z Bartłomiejem Radziejewskim. I tutaj te tematy geopolityczne, ale też w ujęciu tego, co dzieje się w Polsce, czyli właśnie wyborów prezydenckich, jak może wyglądać kwestia spojrzenia na bezpieczeństwo Polski, na wojnę na Ukrainie i ta strategia, całościowa strategia, w zależności od tego, który scenariusz się spełni, czyli który z dwóch kandydatów zwycięży że dużo ciekawych rozmów przed nami, więc ja już teraz zapraszam Państwa na popołudnie w Radiu Wnet. Jeszcze z ważnych informacji przypominam, że już w najbliższą sobotę zapraszamy wszystkich Państwa, którzy macie czas i którzy możecie, abyście odwiedzili nas na Placu Zamkowym. E, najpierw zapraszamy na mszę świętą, a później tutaj można świętować wspólnie z nami w naszej redakcji, a tych wszystkich, którzy nie dojadą z jakichś powodów do Warszawy, których nie ma na miejscu, zachęcamy do tego, aby byli wspólnie z nami w Eterze. Możemy świętować z każdego miejsca w Polsce. I niemalże z każdego miejsca na świecie, co warto podkreślić, szczególnie w tej audycji, w audycji ponad oceanami. I jeszcze jeden ważny komunikat na zakończenie: patronite.pl ukośnik radiow.net, a tam znajdziecie Państwo taki. Odlink, link, który przekieruje Was na zbiórkę urodzinową. To będzie dla nas najlepszy prezent. Nie tylko wsparcie jednorazowe, ale takie, które jest comiesięczne, bo my dzięki takiemu wsparciu możemy przetrwać, możemy też myśleć o przyszłości Radia Wnet, planować i za każdy taki gest bardzo Państwu dziękujemy. Zapraszamy wszystkich patronów Radia Wnet do wspólnego świętowania, bo bez Was nie byłoby tych 16 lat w Eterze. No i cóż, drodzy Państwo, w takim razie ja tylko jeszcze podziękuję. Nikita Semilak z realizował audycję ponad oceanami. Arkadiusz Jarzecki wchodzi już powoli do studia, więc za momencik wiadomości w radiu w net. Ksenia Parmańczuk szykuje um, sprzęt i um, wszystko to, co pomoże Państwu nie tylko słuchać, ale też później śledzić nasze rozmowy z popołudnia na um, mediach radia w także na naszym YouTubie i jeszcze oczywiście podziękowanie dla Andrzeja Karasia, który zrealizował program. Dziękuję wszystkim korespondentom, współgospodarzom ze Stanów Zjednoczonych. Ja nazywam się Jaśmina Nowak. Usłyszymy się, drodzy Państwo, za momencik tuż po godzinie 16.05, czyli tuż po wiadomościach w Radiu wnet. Ponad oceanem. Magazyn publicystyczno-informacyjny na antenie Radia Wnet w Polsce i Radia Deon w Stanach Zjednoczonych. Ponad oceanami. Nasi korespondenci po dwóch stronach świata informują i analizują aktualne wydarzenia. Ponad oceanami. W każdy czwartek o 15.30 w Warszawie, Krakowie, Wrocławiu i Białymstoku. A o 8.30 rano w Chicago w stanie Illinois, Michigan, Indiana, Wisconsin. Na 10.80 AM. Ponad oceanami. Oraz na Florydzie w Tempe, Sarasocie i Clearwater Beach. Na 3,9 FM oraz 15,20 AM. Ponad oceanami.